Krótka etiuda teatralna przygotowana przez klasą, przez klasę szóstą pod tytułem Moja bajka. Yy, bardzo mi miło, że mogę po raz pierwszy uczestniczyć w pokazie razem z pierwszakami, drugą klasą i trzecią. Teraz klasa szósta, więc ci, co zaczynają szkołę podstawową i ci, co kończą szkołę podstawową. Zobaczymy, jak to wyniknie. Na pewno dzieci z pierwszej klasy są lepiej ubrane.
Wszystko zaczęło się od śmierci królewskiego błazna. Królowa otruła króla, moich pięciu braci i królewskiego błazna. Na następny dzień byłem już jedynym następcą tronu.
Gdzie? Umarł król! Niech żyje król! To pierwszy przypadek, aby korona nie pasowała na głowę księcia! Zwołać Radę Królewską!
To wielkie nieszczęście dla naszego państwa!
Ktoś musiał podmienić korony.
Nie, to niemożliwe. To czary!
Szybko! Wezwać lekarza!
Ile masz lat, książę?
Dwanaście.
Wiem, że lubisz swojego harta. Czy gdyby dawano ci ludną i bogatą prowincję, zgodziłbyś się, aby obdarto twego psa ze skóry?
Nigdy. Mam wiele prowincji, ale tylko jednego przyjaciela.
Wierzysz w prawdę. Dobro. Miłość. Musisz dorosnąć, musisz dorosnąć, książę.
Tak oto stałem się na powrót księciem. Rada Królewska rządziła za mnie, w moim państwie. Bo nie byłem królem, tylko księciem. Ty jesteś zawodowym błaznem?
Tak! Książę, zawsze marzyłem, żeby być własnym księcia!
Zostaniesz moim nauczycielem. Pomożesz mi zostać królem.
Ja chciałbym być tylko twoim przyjacielem! Nic więcej!
Czemu tu tak ciemno?
Bo szukam światła.
Błazen mówi, że knujecie spisek. Czy mogę się do was przyłączyć?
Nie. Spiskowiec musi być dojrzałym człowiekiem.
Co cię tu sprowadza, książę?
Chcesz być nieśmiertelny? Wiecznie młody? Lub bardzo bogaty?
Chcę dorosnąć.
Słyszysz ten zegar? Potrzebny ci jest tylko czas. On sprawi, że dorośniesz.
No to jaki portret sobie życzysz, książę? Na koniu? A może w pałacu? Czy może po wygranej bitwie?
Nie wygrałem jeszcze żadnej bitwy!
To nieistotne! Ludzie uwierzą w obraz.
Chcę, żebyś mnie namalował takim, jakim będę za dziesięć lat!
Skończyłam.
Nic nie widzę. Czemu obraz jest taki ciemny?
To wnętrze twojego grobu, książę.
Chcę poznać Swoją przyszłość. Co mówią twoje gwiazdy?
Przyszłość. Ludzie oszaleli na jej punkcie. Robią wszystko, aby być szczęśliwymi w przyszłości. Bądź jak te gwiazdy. Bądź szczęśliwy. Teraz.
Nie umiem cieszyć się gwiazdami.
Boisz się ludzi. Myślisz, że każdy posiada przepis na życie. Mylisz się. Nikt go nie ma.
A więc idź i rozgłoś po całym mieście, że książę chce poznać swoich ludzi.
Książę chce poznać swoich ludzi! Idź się do pałacu! Książę chce poznać swoich ludzi! Idź się do pałacu!
Dlaczego nikt nie przychodzi? Kto to?
Nazywają mnie ślepą wariatką. Szukam tatusia. Czy jesteś moim tatusiem? Nie, ty nie jesteś moim tatusiem. On dał mi bajkę. Szukam go, by oddać mu bajkę. On leży w grobie i jest mu zimno.
Zabierzcie ją!
Nie, nie, ty nie jesteś moim tatusiem. Ty jesteś tylko królem.
One zawsze są ciężkie.
Skąd wiesz?
Byłem kiedyś królem. Las dla mnie nie był zielony. Morze nie było błękitne. Nie uśmiechałem się do ludzi.
Gdzie idziesz?
Tak, odchodzę. Na mnie już czas.
Panie, Rada Królewska w więzieniu zamknięta. Twój kraj jest w twoich rękach.
Dziękuję. Nareszcie! Chciałbym z tobą porozmawiać.
Moja wola, królu!
Nie nazywaj mnie tak! Całe państwo należy do mnie! Zawiązałem spisek! Mam wielkie plany! Potrzebuję wojska!
O, biedny, mały królu. Dorosłeś, jesteś królem.
Poczekaj! Ja wcale nie dorosłem! Nie jestem królem!
Panie, czy pomniejszyć koronę?
Nie, już nie trzeba.
Dziękujemy Państwu bardzo, zapraszamy w czerwcu.